Siemaneczko, witam was serdecznie. Kolejny dzień poszukiwań. Dzisiaj z kumplem jesteśmy na e, nowej miejscówce. No i zobaczymy, co tutaj się urodzi. Także bez zbędnego gadania ruszam do akcji i widzimy się zaraz przy pierwszym sygnale. O, sygnał jak ciekawszy, pięćdziesiąt osiem, coś w tych granicach. Okej. Już widzę, jest łuseczka. Łuseczka. Kurczę, nie ma mojej szczotki, bo na ostatnich poszukiwaniach zgubiłem. No ale cóż, trzeba zakupić drugą. Okej. O, proszę, jaką siekierę. Hmm. No, ale konkretna była. <clears throat> O, coś tam już jest. O, proszę. Podkówka. I to może być to nawet średniowiecze, bo właśnie z tego, co już przerabiałem ten temat, no to właśnie one były takie mniejsze, a tutaj właśnie takie szersze. Także kto wie, może i średniowiecze. <clears throat> Weź se zobacz na spodnie, bo ja już pięć seków znalazłem.
Ja nie wiem, co myślałem tam. No zobacz, jakie fajne.
O. O.
O, jest łuseczka. Ten większy kaliberek. dwanaście milimetrów. Pewnie folia aluminiowa. O. Szczepionka na lisy. Masz? Łódka.
No.
No. Ech.
To jest o tych, co myśmy mieli?
Nie. To jest ten, nie, to jest ten e, garant.
O tych małych chyba, nie?
O. No. O. Czyżby, czyżby łuska? O, już widzę. Jest łuska.
Tego?
Pewnie ta. I następna. Tym razem ślepaczek. Znów sześćdziesiąt pięć sygnał. Obstawiam, że znów łuska. Tak jest. Znów ślepaczek.
Co to jest? Siekiera. Ty, ale to jest jakaś taka... O kurde, ty. Pokaż. Wow. Ty, ale jaja. To będzie naprawdę bardzo stare chyba.
No.
O kurde. No bo to nie jest normalna siekiera.
No nie.
Kurde, ty. Nieźle.
Weź daj na ten.
O, dziewięćdziesiąt sześć. Ech. Jakaś aluminiowa rura. Nie wiem, co to mogło być. Nie mam pojęcia. sześćdziesiąt pięć. Coś mi się wydaje, że to znów będą te aluminiowe paski. Tak, już widzę. Nie wiem, do, do czego to służyło. O, ale takich właśnie pasków jest tutaj sporo. Jakieś takie, nie wiem. Hm. Także jak ktoś coś wie, to proszę o jakiś tam komentarzyk. Z góry dzięki. Sygnałek pięćdziesiąt cztery przy samym drzewku. Coś tutaj dosyć płytko chyba jest. Kurde, ale akurat pod korzeniem będzie. A, nie. Już wygrzebałem. Kolejny ślepak. Czyżby to był drugi?
O. Ja też jestem chyba już ślepak. <laughs> U mnie też chyba coś ze wzrokiem już. Może od tych ślepaków zaczynam ślepnąć. O, leżał tutaj. Dobra. O. Jest następny. O. Proszę. Next. A, znów ślepak. Kurde, co tu jest z tymi ślepakami? Hm. sześćdziesiąt. I cóż, pewnie ślepak. O, już wyskoczył. Jak Filip z konopi. Proszę. Kurde, co tu jest, no, w tym lesie? Las ślepakowy. O. Następny. Kurczę, no. Tak, następny. No las jest bardzo fajny tutaj. Fajnie się tutaj chodzi, nie ma właśnie tych krzaczorów. Kolega znalazł fajną tą właśnie siekierę. Czy co to tam będzie? Podejrzewam, że to będzie bardzo stare. Może nawet jeszcze nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, jak bardzo stare. pięćdziesiąt siedem. No co, pewnie ślepak. No, oczywiście. Hmm. Może tutaj jakieś ćwiczenia były po prostu. I dlatego tyle tych ślepaków tu. O. No kurde, to chyba dzisiaj padnie rekord ślepaków. Mm, sygnałek czterdzieści cztery. O, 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 o. Chyba coś tutaj mamy. Ha. Guzik. Guziczek. Kurczę, no brakuje mi mojej szczotki. Trzeba będzie zamówić.
Ale raczej nic tutaj na nim nie widzę na razie. No ale jest guziczek.
Co będziesz robił z tymi łuskami później?
Nie wiem, zupę chyba sobie zrobię.
O, żebym wpadł, co? To zrób więcej.
No, zupę łuskową dzisiaj. La ślepak.
Ja mam, ja mam dobrą przyprawę, kucharek, gdybyś chciał to.
O. No, to coś tam się wymłodzi, nie? Tu mamy osiemdziesiątkę sygnał. Także ślepak to raczej nie będzie. A co to będzie? O. A to wygląda mi na jakiś haczyk. Czy coś takiego. Tu jest jakiś znaczek. Kurde, jakby korona czy coś. Szkoda, że no właśnie nie mam teraz mojej szczoteczki. Ciekawe, czy to jest korona, tak jak tu chyba myślę, ale coś, coś takiego. No dobra, umyjemy w domu i zobaczymy. Hmm. No i z tymi ślepakami to dzisiaj tu jest niezbyt fajnie. O, osiemdziesiąt znów. A już widzę, coś tu leży. Cóż to jest? Hm. Nie wiem, co to by mogło być.
Co?
Nie wiem, co to jest. Coś do czegoś. Nakrętka. Taka nakręteczka. A, jeszcze dobra.
O kurde. Kawał liny. No. O. Jest monetka.
Hakenkreuzer.
Aha. No. Czyli tam czterdziesty któryś rok pewnie, nie?
No.
No. Czyli jest monetka. Gitarka. Pięknie. Niestety padła mi bateria w GoPro. A akurat zaczyna się coś tutaj dziać. Przed chwilą wyszedł takie, takie coś. Wyszło. Tak jakby zakrętka.
Drut.
Nakrętka. Aha, i drut. No dobra, ale tu mamy takie coś.
Ale to ta zakrętka to dziwne.
No. Tu wyszło jeszcze przed chwilą takie jakieś, nie wiem, okucie do drzwi czy coś z zawiasem. Też wygląda na stare. Takie coś. I ja znalazłem jeszcze takie coś.
Zobacz, tu chodzi jakby coś ten.
Takie na sznurku. Z taką tutaj blokadą. Tam jest takie jakby ala ostrze. Nie wiem, co to może być. Ale ciekawe. Dobra. Będziemy kończyć, bo raz, że już mi baterie padły, a dwa, już jest godzina siedemnasta trzydzieści osiem. Także pora się zbierać. Ale wrócimy tu jeszcze, bo mówię, no zaczyna się tutaj coś dziać. No więc to by było na tyle dzisiaj. Na podsumowanie mogę tylko powiedzieć, że no miejscówka na pewno jest godna uwagi i na pewno tam jeszcze wrócimy i to myślę, że nie raz, bo jest to dosyć spory las, także no miejsca nam tam nie braknie tak szybko do poszukiwań. Myślę, że można powiedzieć, że dzionek był bardzo udany. No i mam nadzieję, że Wam się też podobał ten odcinek. Jeśli tak, to wiecie co zrobić. E, oczywiście zapraszam też do subskrypcji mojego kanału. E, będzie mi bardzo miło. No i też na pewno pomoże to w dalszym rozwoju. W planie mam też niedługo e, właśnie zrobić konkurs. E, myślę, że na osiemset subskrypcji, także no jeszcze tam troszkę mi brakuje. E, także no będzie jakiś tam konkursik niedługo.
No i, i tyle. Kurczę, prosto w oczy wali mi tutaj słońce równo. Także będę kończył. No i widzimy się już za parę dni. Także pozdrawiam Was. Trzymajcie się i do następnego. Nareczka, hej.